Dzień dobry, panie Rafale. Grał pan w Ekstraklasie niedawno, dołączył pan do drużyny KS Ożarowianka i już kilka brameczek na koncie. Jak pan się odnajduje w stosunkowo małym klubie? Co jest dla pana ważne?
Tak, dzień dobry. Zgadza się, dołączyłem niedawno. Czy do małego klubu to tego bym nie powiedział, bo okej, no gramy na poziomie Ligi Okręgowej, jasne, ale projekt tu jest naprawdę bardzo fajny i myślę, że z rok po roku będziemy coraz wyżej. Jakość drużyny jest naprawdę bardzo duża, przerastamy tą ligę, tak? Taka jest prawda. Same warunki do treningu, pomysł na budowanie tej drużyny jest naprawdę czymś naprawdę dużym. I dlatego cieszę się w zasadzie, że tu jestem, okej, mogę się gdzieś podzielić swoim doświadczeniem. Tak naprawdę łatwo było mi się tu wkomponować, bo tak jak mówię, jakość naprawdę drużyny jest naprawdę fajna i dla mnie to był gdzieś tam priorytet do tego, żeby tu być i cieszę się bardzo z tego. Też odnośnie dzisiejszego meczu pokazaliśmy, tak jak w całym, tak naprawdę w całej tej rundzie, ja jestem tak naprawdę tu czwarty mecz, ale sam bilans poprzedniej rundy pokazał, jak silna jest to drużyna. Bodajże dwie porażki, tak, ilość strzelonych bramek jest porażająca i sam mecz pokazał, że dominowaliśmy w tym spotkaniu i gra tak naprawdę na tym poziomie sprawia naprawdę też dużą przyjemność. Mogę się tylko cieszyć, że tu jestem. Dodatkowo jeszcze wracając do meczu, super po zmianach pokazała się młodzież, co też jest ważne, gdzie też klub troszkę stawia <clears throat> na rozwój młodzieży, inwestuje w akademię, to też jest naprawdę świetny projekt i mam nadzieję, że będziemy szli krok po kroku.
Dzień dobry, panie Eryku. Jakie były wasze cele na dzisiejszy mecz?
Dzień dobry, witam. Jeśli chodzi o cele na dzisiejszy mecz, to jak zwykle zwycięstwo, pokazanie się z jak najlepszej strony i strzelenie jak największej ilości bramek. Zawsze staramy się być drużyną na boisku, dlatego również cieszę się, że odblokował się na przykład w tym meczu Sebastian Szymerski, który strzelił pierwszą bramkę w tej rundzie i bardzo mu gratuluję i cieszę się z tego. Co do meczu, to wydaje mi się, że kontrolowaliśmy przebieg spotkania i wygraliśmy to spotkanie i na każdy następny mecz będzie ten sam cel.
Emil, zakończył się mecz KS Ożarowianka Promyk Nowa Sucha. Co wpływa na rozwój waszego klubu?
Rozwój klubu KSO nie byłby możliwy bez zaangażowania i pomocy lokalnej społeczności, a przede wszystkim lokalnych władz gminy Ożarów. Klub posiada wielu partnerów wspomagających w postaci firm działających na rynku lokalnym. Są to takie firmy jak Geanowa, GSG Industria, STANSAT, Hotel Lamberton, Ziemia Polska, Bioodpady, Hetman, Byś, Green Recycling, Agawa, Mercedes-Benz, EVT Ołtarzew, Centrum Medyczne Biowena. Wszystkim tym firmom dziękujemy za wsparcie i pomoc. Bez udziału i zaangażowania tych firm oraz gminy Ożarów z Pawłem Kanclerzem, burmistrzem gminy na czele i władz gminy, plus Starostwo Powiatu Warszawskiego Zachodniego, Klub Sportowy Ożarowianka, piłka seniorska, seniorzy, pierwszy zespół i Akademia Piłkarska Ożarowianka nie miałaby szans na tak dynamiczny rozwój.